Dzień dobry, jest wtorek, jedenastego maja. Ja nazywam się Jakub Dymek, jest ze mną mój redakcyjny kolega i wasz, państwa ulubiony autor przeglądu, Robert Walenciak.
Aha. Robert Walenciak, dzień dobry, witam, witam, mojego redak- witam Państwa i witam mojego redakcyjnego kolegę, również ulubionego autora przeglądu.
Drugiego, drugiego na tym podium na pewno. To, że spotykamy się w tym gronie, to znaczy bez wątpienia, że przed nami cotygodniowy przegląd przeglądu bez zbędnych wstępów i bez um, niepotrzebnej kurtuazji, by już dość jej padło w tej rozmowie. O czym będziemy dziś mówić? Będziemy mówić o tym, o czym mówi i cała Polska, czyli kłótniach wewnątrz obozu opozycyjnego, a właściwie um, tym, kto przejmie, nad, kto przejmie pieczę nad płonącym śmietnikiem zwanym Platformą Obywatelską i tym, kto podejmie się tego wyzwania, by liberalną czy centrową lub konserwatywną część opozycji razem posklejać. To przede wszystkim postaramy się także błyskawicznie rzucić trochę szersze światło na panoramę polityczną w Polsce na maj Anno Domini dwa tysiące dwudziestego i rzucić okiem, czy też wychylić nieco głowę za ten horyzont i popatrzeć na zagranicę w kontekście niedawnego spotkania prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena z liderami tak zwanej bukaresztańskiej dziewiątki. Cóż to za formuła i co się za tą cokolwiek skomplikowaną nazwą kryje w ostatniej części naszego dzisiejszego spotkania. A więc od początku. Robercie, trzeci tydzień rozmawiamy i chyba nawet się nie nudzimy, co najciekawsze, na temat perypetii polskiej opozycji. Z tej całej układanki wyłania się w moim przekonaniu na pewno jedno. Kiepsko pod napięciem i w obliczu stresu radzi sobie przewodniczący Budka i jego partia Koalicja Obywatelska. A ty co o tym myślisz?
Ja myślę, że tak by czas Budki już się kończy, więc godziny to może złe słowo, ale tygodnie, w których on jest szefem Platformy, zdają się być policzone. To po prostu się rozpada, to doskonale widać i trwa w Platformie w tej chwili poszukiwanie nowej formuły, nowej formuły opozycyjności. I żeby jakby zamknąć ten wątek, to nie jest problem wyborców, to nie jest nasz problem, to jest problem części polityków. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że wyborcy po prostu nigdy ci wyborcy, którzy, którzy są związani z Platformą i którzy są przeciwko PiSowi, nigdy na PiS nie zagłosują. Oni mogą głosować na Platformę, mogą głosować na coś, coś nowego, co się wyłoni. Oni będą wierni w swoich politycznych postawach. Więc kto, na kogo oni oddadzą głos, to się jeszcze zobaczy. Natomiast jest to w tej chwili gigantyczny problem polityków, tej całej gromady, <laughs> gromady ludzi, którzy dobrze sobie żyją, a w moim przekonaniu dość marnie pracują.
i którzy doprowadzili Platformę, obecną Platformę do takiego stanu no, rozpadającej się łódki. Więc oni budują sobie rozmaite tratewki, budują jakby warianty ratunkowe, a więc jest i Trzaskowski jako wariant ratunkowy, Sikorski jako wariant ratunkowy się pojawił, jest Tusk gdzieś tam, zwróć uwagę, milczy, nic nie mówi, to też jest bardzo ciekawe. Jest Schetyna, więc jest tych wariantów ratunkowych wiele i w tej chwili jest taki wewnątrz obozu Platformy tego politycznego wielki rejwach. Budka w moim przekonaniu już jest pogrzebany. Nikt za Budkę umierać nie będzie w Platformie, tylko trzeba znaleźć nowego szefa, nową formułę, bo być może chodzi o Hołownię, prawda? I to jest ta, ta obecna sytuacja, której, której jesteśmy, jesteśmy świadkami.
Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, wiesz, to jest tak, że ja to zaklęcie o poszukiwaniu właściwej formuły i programu i ideologii po stronie opozycyjnej słyszę od lat i to się, to się nie wydarza.
Właściwego wodza, lidera, człowieka, który pociągnie to wszystko.
Tak, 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 to się nie wydarza.
To nie jest wielki kłopot w tej chwili. To, ja myślę, że to jest kłopot dla, dla PiSu największy. Widzę zdziwienie na twojej twarzy. Otóż tak, dlatego że Platforma kierowana przez Budkę nie jest dla PiSu specjalnie groźnym wyzwaniem. Natomiast opozycja inaczej skonstruowana, bardziej efektywnie, to jest, może być, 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 być bardzo duże zagrożenie. Zwróć uwagę, na polskiej scenie politycznej od lat mamy podobną sytuację. Obóz Platformy, obóz opozycji, przepraszam, i obóz PiSu to jest mniej więcej porówno. Więc wygrywa ten, kto potrafi to lepiej zorganizować, lepiej skrzyknąć tych swoich ludzi, lepiej zachachmęcić w ordynacji wyborczej. I, a tak naprawdę ten wynik jest cały czas łeb w łeb, to jest różnica jednego procenta, nie więcej. W Senacie opozycja ma, ma, wygrywa jednym, jednym głosem. W parlamencie PiS ma większość, znaczy Zjednoczona Opozycja ma większość jednego procenta, a teraz już pewnie nie ma większości, bo, bo przecież Ziobro już jest poza PiS-em, poza Zjednoczoną Prawicą, a, a Gowin również chętnie by coś zrobił, o czym pewnie porozmawiamy później. Taką mamy obecnie, obecnie sytuację. Chaos, chaos, dekompozycja. <laughs>
Ja prawdę mówiąc nie wiem, co ty mi chcesz, co ty mi chcesz tymi liczbami udowodnić, ale, ale zakładam, że jakaś myśl się za tym kryje i ona się po prostu ujawni w toku naszej rozmowy. Ja natomiast z kolei do znudzenia wracał będę do takiej myśli, którą też rozwijam i w publicystyce na łamach Przeglądu i nie tylko, że paradoksalnie ten brak ideowości Platformy i brak czegoś, co obiecane zostało wyborcom jeszcze w styczniu, czyli manifestu ideowego, szkodzi. I ilekroć ja to mówię ludziom, to oni pukają się w głowę, mówią tak, po co taki dokument, nikt tego nie czyta, kogo to w ogóle obchodzi, jaką partia deklaruje ideologię.
Ja tymczasem jakoś wierzę w to, być może naiwnie, że jeżeli ktoś ma na tyle odwagi i spójności w sobie, by przynajmniej za pomocą jakiejś karty programowej, jakiegoś dokumentu, jakiegoś manifestu określić, o co mu chodzi, to potem za pomocą odwołań do tego manifestu, ideologii czy doktryny może przynajmniej próbować uzasadniać swoje ruchy. Na przykład nasza ideologia jest liberalna, liberalizm mówi, że trzeba robić tak i tak, więc nasze postanowienia, nasze kroki są zrozumiałe, drodzy Państwo. PiS tego problemu nigdy nie miał, bo po pierwsze miał ideologa i przywódcę zawsze w jednej osobie i był to Jarosław Kaczyński, a po drugie ta tożsamość ideowa PiSu w najważniejszych kwestiach nigdy nie była tajemnicą. To znaczy wszyscy wiedzieli, że w kwestiach kulturowo-historycznych jest to partia prawicy albo nawet dalekiej prawicy. W kwestiach gospodarczych bliższa europejskiej chadecji zaś i na pewno nie taka, nie taka radykalnie, radykalnie prawicowo-konserwatywna jak republikanie w Stanach Zjednoczonych czy, czy dawni torysi w Wielkiej Brytanii. I to było dla wszystkich gdzieś tam jasne i dlatego też PiS nie gotował sobie problemów na ponadmiarę wynikających z niespójności wobec doktryny, którą sam deklarował. Platforma odwrotnie powstała dwadzieścia lat temu jako partia konserwatywno-liberalna, a, i to nie jest mój bon mot, tylko Łukasza Lipińskiego z Polityki Insight, odziedziczyła wyborców e, centrolewicy. I musi się z tym dwadzieścia lat męczyć, że ma wyborców bardziej progresywnych, bliższych centrum, bardziej odpowiedzialnych czasami za państwo, bardziej myślących wspólnotowo, bardziej kompromisowych niż ich własna tożsamość. I z tego nieuzgodnienia wynikają problemy, które ciągną się aż po dzień dzisiejszy, bo znów, i tu obiecuję skończyć tę długą dygresję, bo znów, gdy okazuje się, że Platforma podjęła, postanowiła nie głosować za Funduszem Odbudowy, to gdy przyszło pokazać karty i powiedzieć, dlaczego tak jest, z czego to wynika, jaką myślą należy to uzasadnić i dlaczego miałby być to krok spójny z tym, co Platforma reprezentuje sobą na politycznej scenie, nagle odbiło się to głuchą ciszą i nikt nie wie właściwie, dlaczego tak jest, a im więcej ciszy, chaosu i niedopowiedzeń wokół działań jakiejś partii, tym łatwiej przeciwnikom wypełnić to oskarżeniami. To z tym mamy także dziś do czynienia.
No tak, tylko że jak ktoś jest silny, to może nic nie mówić i wszyscy mówią, o, ma, ma siłę, nie musi nic mówić. A ktoś jest, jak, jak jest ktoś słaby i nic nie mówi, to mówi się, milczy, bo nie ma nic do powiedzenia. Tak to, <laughs> tak, tak, tak to rzeczywistość wygląda. Platforma, gdy była partią prawie czterdziestoprocentową i mogła, mogła wówczas rozwijać się i na lewo, i na prawo, zagarniać poszczególne obszary i mówiło się, mówiło się, że ma skrzydła, że to jest wielki, wielki krążownik, który płynie i w ogóle zbiera ta, co, co bardziej wartościowych ludzi z różnych obozów. Teraz, kiedy jest partią piętnastoprocentową, może siedemnastą, no tak, tak, te, te, te rejony, to wszyscy to te skrzydła przeszkadzają. Mówi się, że no, no zaraz, zaraz, ale co, kto reprezentuje Platformę?
czy Roman Giertych, czy Barbara Nowacka. Więc to, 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 to jest to pytanie. A gdy, gdy ktoś zechce poszukać prawdziwego platformersa, to wtedy ma kłopot. Bo kto, kto jest prawdziwym platformersem? Borys Budka, który dokładnie nie mówi o niczym, może Rafał Trzaskowski, no proszę bardzo. No więc Rafał Trzaskowski w jednym zdaniu po, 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 potrafi powiedzieć rzecz dziwną i rzecz, rzeczą logiczną jest to, kiedy mówi, że nie trzeba kłócić się na opozycji, bo to Platformie szkodzi. To jest, to jest rozsądne i to jest logiczne. Natomiast rzeczą dziwną jest, kiedy opowiada historię, że już Platforma dogadywała się z PiS-em. Wspaniałe warunki postawiła. Ten PiS był gotów na to się zgodzić i nagle cóż się stało? Wszedł do gry Czarzasty i postawił mniejsze warunki i, i się dogadał z, z PiS-em. No więc to, to jest absolutnie niezrozumiałe, bo z jednej strony okazuje się, że PiS też rozmawiał, znaczy, że Platforma też rozmawiała z PiS-em, czyli Platforma <laughs> może, a kto inny nie może, więc to jest głupota polityczna mówienie o czymś takim. No ale po drugie, jest to też próba budowy takiego mitu, mitu Platformy, która prawie miała ten PiS na, u stóp, na kolanach i proszę bardzo, tutaj no, nożem w plecy zdradziecki, zdradziecka lewica Platformę uszkodziła. Czyli to jest taki nowy mit smoleński, nowy mit smoleński dla, dla wyborców się tworzy, zdradzonych o świcie.
Ale to jest tylko jedna zdra- zdradzonych o świcie. Ale słuchaj, to jest tylko jeden z kilku um, nowych mitów, legend czy uzasadnień, które krążą po e, polskiej opozycyjnej scenie, w których jedno jest niespójne z kolejnym. I na tym także polega problem Platformy Obywatelskiej i, i, i tak, i sprzyjających jej publicystów wcielających się w kibicowskie kostiumy w tej rozgrywce, bo tutaj żadne z kolejnych uzasadnień nie pasuje do poprzedniego.
No to, to tak, jak te teorie katastrof smoleńskich, prawda? <laughs>
Albo należało przyjąć fundusz za wszelką cenę, bo te pieniądze nam się należą, albo należało go wetować, bo obalenie PiSu jest ważniejsze. Albo z PiSem można negocjować i wynegocjować lepsze warunki niż Lewica, albo z PiSem nie można negocjować, bo z terrorystami nie, stawia, nie, nie siada się do stołu, tak?
No tak.
Albo przyjęcie funduszu było dziejową koniecznością i nie było od tego odwrotu, albo fundusz mógł się w każdej chwili wywalić przez Zbigniewa Ziobrę. Tutaj jedno, jeden tok myślenia, czy jedna, nazwijmy to nieelegancko, wymówka, po prostu nie pasuje do poprzedniej i wszystkie naraz nie mogą być prawdziwe.
No tak, no tak. A, a ponieważ jest tych wymówek dziesiątki i jedna coraz bardziej fantastyczna i coraz bardziej niemądra od drugiej, w związku z tym trudno Platformę traktować poważnie. W moim przekonaniu nawet ludzie Platformy już nie traktują Platformy poważnie. Ona po prostu się rozsypuje w tej chwili. To, to słychać i widać, jeżeli Ireneusz Raś, czyli ważna postać na prawicy P O, mówi, że absolutnie Budka jest do niczego, Radosław Sikorski powinien być liderem, no to jest to jakaś, jakaś deklaracja.
Jeżeli Rafał Trzaskowski organizuje swój kampus, kampus dla młodych, czyli de facto swoją organizację, no to, to wszyscy, wszyscy patrzą na tego Trzaskowskiego i przy, przypominają sobie moment powstania Platformy. To, to wówczas też obok Unii Wolności skonstruowano Platformę Obywatelską, prawda? Więc Platforma się rozpada na część konserwatywną, na część kaldowską, myślę, czyli Kongres Liberalno-Demokratyczny, na część taką uwolską, czy tam udecką, taką zezującą w stronę centrolewicy. I to jest, wydaje mi się, już bez, to, to się nie zatrzyma, bo każde zatrzymywanie tego procesu będzie powodowało, że, że to będzie gniło, to będzie parciało i to będzie coraz mniej miało sensu. I, i wrac-, wrócę do swoich słów z początku naszej rozmowy. Jest to bardzo groźne dla, bardzo groźne dla PiSu. I może dokończę, to też krótko, bo wydaje mi się, że o tym, o tym, ale później ty też chętnie pewnie o tym powiesz. Otóż ta, ta prawicowa część Platformy, jeżeli odejdzie z Platformy, to spełni się wówczas marzenie Jarosława Gowina. Otworzy się możliwość budowania takiej formacji prawicowo-konserwatywnej z Gowina, z P S L-u, z Komorowskiego, z tych prawicowców platformerskich, może z części PiSu. Tam, tam będą oczywiście sami generałowie i pułkownicy, wyborców tam na razie jest niewiele, ale taka formacja miałaby spory sens. Przypuszczam, że o takiej formacji marzy Gowin i ona mogłaby rzeczywiście odegrać w polskiej polityce ważną, wa-, ważną rolę. Ona jest, tak mi się wydaje, w tej chwili w umysłach polityków, którzy są w różnych miejscach, w różnych partiach, ale gdyby to się udało, no to by rzeczywiście zmieniło sytuację, bo mielibyśmy PiS mniejszościowy, mniejszościową centrolewicę i te, te partie i głęboki, taki dosyć pokaźny, sześćdziesięcio może osobowe, osobowy klub, czy może nawet jeszcze większy klub w Sejmie, który byłby gdzieś po środku i który tak naprawdę by to rozgrywał. Ale to jest pomysł Gowina, to jest marzenie Gowina, nie wiem, i pewnie części konserwatystów w, w Polsce, ale jeśli chodzi o wyborców, to, to jest inna sprawa.
Dobrze, Robert, Robert. Ale my tę opowieść, ja nie twierdzę, że Polska by nie skorzystała na pojawieniu się jakiejś chadeckiej, konserwatywnej, prawicowej czy republikańskiej partii, która by tych ludzi zbierała, tylko my tę opowieść słyszymy, przepraszam, bo aż mi się chce przekląć, nie wiem, dwunasty rok?
Mhm.
To znaczy ja, ja dwanaście lat to, temu to dopiero uzyskałem prawa wyborcze, ale, ale, ale no, nie mam już siły trochę słuchać tego, gdy co sezon pojawia się ten sam pomysł. To jest ten sam pomysł. Kazimierz Maria Ujazdowski, Paweł Zalewski i Joanna Kluzik-Rostkowska założą konserwatywną partię.
No tak, tak. No tak, im się nie udaje, ciągle im się nie udaje, ciągle próbują.
Rany boskie, znaczy ile można?
No bo, no dobrze, ale teraz jest okazja. To, to po pierwsze, można do, do skutku, bo polityka polega na tym, że nigdy się nie kończy. No a poza tym tak, pra, pra, prawda jest też taka, że porządek na polskiej scenie politycznej nastąpi dopiero wtedy, kiedy odbuduje się lewica. No i nie mówię tego z powodu sympatii do lewicy, tylko mówię po prostu z powodu tego, patrząc, jacy są wyborcy w Polsce, jak wygląda scena polityczna. No, tak, taka jest prawda, że mocna lewica, czyli co najmniej dwudziestopięcioprocentowa, to gwarantuje pewien ład na, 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 na politycznej scenie. Póki jej nie ma, mamy te, te, te zachowania Platformy, która tu chciałaby ukraść tych wyborców przecież lewicowych, no ale nie chce stracić tych prawicowych, tych centrowych i, i zachowuje się głupio wówczas. No, to, to, to jest ten, ta praprzyczyna tak naprawdę całego bałaganu.
Ja zanim skończymy, bo chciałem też i o tym dzisiaj wspomnieć, co zresztą zapowiedziałem. Trochę, trochę jak niereformowalny alkoholik zajrzałem wczoraj do tekstu o kłótniach wewnątrz obozu P O, nie licząc, że znajdę tam cokolwiek i właściwie z jakimś takim poczuciem już żalu i złości sam na siebie, że daję się namówić i w to klikam, a jednak znalazłem tam na stronach Gazety Wyborczej bardzo ciekawą myśl wyrażoną przez jednego z tych właśnie platformerskich konserwatystów, który, który powiedział dziennikarkom wprost, że skręt P O w lewo, to co oni nazywają lewem, jest tak naprawdę europejską po prostu średnią, oznacza dla nich niebyt, to znaczy uzupełnienie list Platformy Obywatelskiej przez osoby związane z ruchem Rafała Trzaskowskiego i bardziej taka wyraziście liberalna, przepraszam, po europejsku myśląc, tożsamość tej partii, oznacza po prostu dla tych konserwatystów, czy tych ludzi, którzy tak się przynajmniej definiują w ramach Platformy, po prostu konieczność wyskoczenia z tej łódki, tak?
Mhm. Tak, tak.
I, i płynięcie gdzieś na pontonie, targanym zresztą bardzo wzburzonymi falami na, na, na niespokojnym morzu polskiej polityki, które wcale dla takich bezpańskich konserwatystów nie jest życzliwe. I to była ciekawa myśl, to znaczy, bo, bo, bo to zostało w dość prostych kategoriach przez tego cytowanego tam polityka wyłożone, to znaczy skręt Platformy w lewo oznacza, że będą, że będą trzy bardzo podobne partie w kwestiach swojej ideologii, to znaczy Ruch Hołowni, Nowa Lewica i, i P O właśnie, które wszystkie będą mniej więcej na takim polu liberalno-centrowym się, się poruszać. Um, I, i, I zero miejsca w każdej z nich, tych partii bijących się o, o polityczne centrum w Polsce, dla, dla ludzi, którzy samo określają się jako konserwatyści. I to tłumaczy, to, to, to rozczarowanie tego człowieka i jego strach, tłumaczy te ruchy odśrodkowe, które się w Platformie dzieją, te kolejne listy, stanowiska, całą tą, no nie chcę używać słowa panikę, ale pewnego rodzaju wzmożenie czy wzburzenie wokół, wokół tych niepokoi. A, a Borys Budka, i tutaj domykamy tę pętlę, którą otworzyliśmy na początku, nie jest z kolei przywódcą, który byłby w stanie tych wszystkich ludzi taką silną ręką wziąć, ogarnąć, uspokoić, ścisnąć, zdusić i spacyfikować. No nie jest to tego, nie jest to tego.
Silną i mądrą, silną i mądrą. To jest, to jest, to jest to, to najważniejsze. No tak, tak jest. No w związku z tym ci konserwatyści szukają swojego miejsca, jest ich wielu, są i w PiSie, i w P O. Oni myśli, o, ten popis to był przecież ich głównie pomysł i być może, być może to, to, to będzie. I wtedy dla Kaczyńskiego jest to bardzo zła, bardzo zła wiadomość, no bo on już traci większość i ma niewielkie szanse, by ją, by ją odzyskać. No.
Chociaż to ostatnie zdanie w tym temacie, bo ja z tym, co jest dla Kaczyńskiego szczęściem lub nieszczęściem, też jakby bym, bym, bym nigdy w żadną ze stron nie przesadzał, bo taka, taka radykalna, radykalna polar, nawet nie tyle polaryzacja, co parcelacja polskiego parlamentu i taka, taka scena jak, jak, jak te, które widzieliśmy w wyborach tam roku dziewięćdziesiątego pierwszego czy trzeciego, gdzie, gdzie naprawdę te trzydzieści partyjek się ubiegało o, o, o miejsce przy stole, um, wprowadza też element pewnego niesterowalnego zupełnie chaosu.
No tak, tak. Mm.
Innymi słowy, ja uważam, że system dwupartyjny jest absolutnie szkodliwy i bezsensowny i, i mówię to zawsze i konsekwentnie się tego będę trzymał, ale zarazem też wizja sześciu czy siedmiu partii prawicowych, rozbitego obozu władzy i centrum pogrążonego w kompletnym chaosie też mnie jakoś wcale nie napawa wielkim optymizmem.
Nie, to tak.
Znaczy też nie budzi to mojego zaufania.
No tak, ale, ale Holandia czy, czy Belgia, zwłaszcza Holandia sobie doskonale daje radę, zupełnie rozbita i, i politycznie. To, to jest kwestia kultury politycznej, umiejętności dogadywania się.
A czasami im się nie udaje koalicji rządowej stworzyć przez ponad, ponad rok, tak, tak.
No tak, przez rok. Przez rok, a, a, ale, a rządzą i się rozwijają.
I
No tak to jest na świecie. Nie?
nie każde, moim zdaniem nie każde porównanie jest zawsze i bezwzględnie uzasadnione. Polska to nie Holandia, ale tam mają swój inny binarny podział, nad którego naturą się rozwodzić dzisiaj nie będziemy. Słuchaj, króciutko, bo już skoro i system dwupartyjny, i porównania do innych krajów, i zagranica się pojawiły.
Tak.
Szczyt NATO w Bukareszcie, tak zwana Bukaresztańska dziewiątka, strasznie karkołomna nazwa, której mam nadzieję już, znaczy nie tyle mam nadzieję, co rozumiem, dlaczego nie używa się powsze- <laughs> powszechnie w dyskursie politycznym, bo, bo, jest to, bo jest to paskudny łamaniec językowy. Spotkała się w formacie online z prezydentem Joe Bidenem. Andrzej Duda był jedynym przywódcą zagranicznym, to znaczy nie, nie z Rumunii, innymi słowy był jedynym gościem prezydenta Rumunii Klausa Johannesa, który przyjechał tam osobiście, a nie zjawił się w postaci wirtualnej i chyba nic mu to nie dało. I ta wizyta wirtualna, przepraszam, właśnie wizyta realna w miejsce wirtualnej była gestem takim właściwie nadmiarowym, znaczy nieuzasadnionym żadnymi okolicznościami, wobec Joe Bidena, którego, przypomnijmy, zwycięstwa wyborczego sam prezydent Andrzej Duda bardzo długo nie chciał uznać i nie widział go.
Realna. I, i Biden to pamięta, Biden to wie, Biden to pamięta. Jego ekipa zna się doskonale na Europie Środkowej. Jego minister spraw zagranicznych, sekretarz stanu jest tutaj zaangażowany nie tylko, nie tylko, nie tylko, nie tylko rodzinnie, jeśli chodzi o korzenie środkowoeuropejskie, więc tu nie ma, nie ma ściemniania. Poza tym jest to ekipa, dla której prawa człowieka, wolność mediów, wolne sądy, to, to, to nie są takie opowieści znikąd. Oczywiście Ameryka musi na te sprawy wszystkie patrzeć jako wielkie mocarstwo światowe, więc w pewnych sytuacjach przymyka na to oczy i mogę tych listę krajów, wobec których zachowuje się nad wyraz łagodnie, jeśli chodzi o prawa człowieka, wyliczać, no ale nie dotyczy to Europy, zwłaszcza części państw Unii Europejskiej. Tu jest, nie ma ani Duda, ani, ani PiS nie może liczyć na jakąś, na jakieś przymykanie oczu. W związku z tym no, będzie traktowany Duda jak, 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 jak na to zasługuje. No, niech wiele, wiele nie może się spodziewać, nie powinien się spodziewać. Taka jest, taka jest moja opinia. Jest to kolejny element takiej zewnętrznej presji na PiS, by zaczął zachowywać się po europejsku. To jest, ta presja jest ze strony Unii Europejskiej, ze strony Stanów Zjednoczonych, no nie jest ze strony Moskwy, nie jest ze strony Turcji czy Węgier, no ale chyba nie o to, nie o to nam chodzi. I żeby była też jasność, ja nie uważam, by ta presja w jakikolwiek sposób naruszała polską niezależność. No bo jeżeli wymagasz od państwa, czy oczekujesz, to jest ważne, to jest lepsze słowo, oczekujesz od państwa, by był przyzwoity, no to na Boga, no cóż to za kłopot być przyzwoitym. No PiS ma z tym kłopot. No.
Jednocześnie ja do fanów, czy takich, o, powiedzmy tak, kredyt zaufania, którego udzielam nowemu szefowi Departamentu Stanu Antonemu Blinkenowi, jest ograniczony. I oczywiście zasługuje on na, na te swoje przysłowiowe sto dni, znaczy to już tradycyjne sto dni.
Już minęły właśnie.
Właśnie minęły. W związku z tym, że wszystko dzieje się online, to, to, to jestem też gotów tę cezurę rozszerzyć na przykład na, nie wiem, na trzysta dni albo dwieście pięćdziesiąt, bo, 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 bo wiadomo, że dyplomacja potrzebuje trochę realu, a nie tylko wirtualu.
Mhm.
Ale ja wcale nie należę do tych komentatorów, którzy, którzy tę nową doktrynę amerykańskiego większego interwencjonizmu skłonni są kupić w ciemno. Bo, bo, bo pamiętajmy, że, że jeszcze do niedawna dzisiejsi sojusznicy Joe Bidena, jego dzisiejsi zwolennicy, także ci w mediach, załamywali, załamywali ręce nad tym, że Donald Trump wycofuje się ze świata, nie zwraca uwagi na nic, może z wyjątkiem Chin, jest w ogóle niezainteresowany wzięciem odpowiedzialności w swoje ręce i, i generalnie tragedia. Dziś jednak, gdy nowa administracja w niektórych kluczowych dziedzinach idzie tymi samymi kolejnami co poprzednia, czyli powtarza te same ruchy, czy też, czy też nie zmienia w sposób zasadniczy polityki swoich poprzedników, to ci sami komentatorzy mówią, że doskonale robi Joe Biden, wykazuje się wielką, wielkim zrozumieniem tematyki, niuansuje i jest, jest taki, jest taki wrażliwy i, i subtelny i przemyślny w tym, w tym, co robi. Ja, znaczy hipokryzja tutaj, tutaj bije po prostu z ekranu, nie trzeba, nie trzeba wytrawnego oka komentatorskiego, żeby to dojrzeć i w związku z tym, w związku z tym tak żegnając się, mówię, żeby nawet czytelne porażki tutaj brać z łyżką cukru i odwrotnie, e, największe sukcesy przyjmować z łyżeczką goryczy, bo, bo, bo nic nie jest aż tak jednoznaczne w świecie dyplomacji amerykańskiej.
Nie, no i to jest o-, oczywiście, no i są interesy amerykańskie, one są stałe. Nie ma wątpliwości, że polityka Ameryki wobec Chin na przykład będzie bardzo podobna i za, za Trumpa, tak jak była za Trumpa, i będzie podobna za Bidena, bo to jest interes.
No ale kto tę hipokryzję wytknie? Robert, kto tę hipokryzję wytknie, jak nie my?
No ale my to, my to możemy mówić, bo no, jakby nas to średnio <laughs> dotyczy. Natomiast polityka wobec Europy Środkowej ma ten swój taki, no, taką smugę, no, która, do której widać, że demokraci są bardziej przywiązani do, do spraw praw człowieka. Na ile będą teraz gotowi za to umierać, no to już jest inna sprawa. Na, <laughs> rozumiesz?
No ale oni są tak, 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 Robert, ale oni... Dobrze, ja rozumiem.
O to, o to, o to, o to, o to mi chodzi. Czyli na początek będą amerykańskie interesy, globalne potem te, te, te mniejsze, a ta większa skłonność do tego, by szanować prawa człowieka, czy też mniejsza skłonność, no ona też się przejawia w polityce, aczkolwiek no, jest jakby w drugiej czy trzeciej kategorii dziobania czy rozmyślania.
Jak Polska zostanie objęta sankcjami, drodzy Państwo, to pamiętajcie, kto w tej rozmowie, to kto w tej rozmowie przestrzegał, a kto robił za klakiera.
Nie zostanie, nie zostanie, nie zostanie.
E, żartuję, oczywiście, żartuję, proszę nie cytować mnie dosłownie.
Nie, nie, nie.
Robercie, na dzisiaj, na dzisiaj Pax Americana.
Tak, słyszę.
E, chociaż w twoim przypadku to Pax Łomiankana raczej.
No możliwe, niech tak będzie.
Nie, nie ma wyjścia. Mądrością jakby krajów mniejszych, takich jak Polska, jest obserwowanie, jak działają ci wielcy i tak żeglowanie, by, by nie stanąć rufą pod wiatr. No ale ja wiem, że w Polsce takie, takie, takie hasła są uznawane za obrazoburcze, antynarodowe i co tam można wymyśleć, ale no tak, tak wygląda rzeczywistość. No, nic tu nie wymyślimy innego, lepszego.
Puentował dla Państwa Robert Walenciak. Ja nazywam się Jakub Dymek. Tradycyjnie jak co tydzień zachęcamy do lektury nowego numeru przeglądu już w kioskach. Ja tam zresztą piszę o studniach prezydentury Joe Bidena i staram się te proporcje słodyczy i goryczy jakoś wypośrodkować, by nie popaść w zachwyt taki bezprzykładny nad nowym prezydentem, ale,
Niepotrzebny zachwyt, ale, ale zwróć uwagę, że pisowcy bardzo krytykują, bardzo krytykują Bidena i bardzo się na niego obrażają i w ogóle no, stroją, stroją fochy. Więc
ale żeby zarazem uczciwie oddać nowemu prezydentowi to, co robi właściwie i to, gdzie sięga do dobrych demokratycznych tradycji. Tyle w nowym numerze ode mnie.
dziękujemy, zapraszamy do lektury.
A nie powiesz co od ciebie, to będzie niespodzianka dla Państwa.
Ode mnie, no ode mnie, ode mnie no jest dużo, jest dużo, cóż, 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 cóż mówić.
Mm. Tylko kupować i otwierać.
<laughs>
Dziękujemy Państwu. Jakub Dymek.
Robert Walenciak.
Do usłyszenia za tydzień.